Bieszczad to jest miejsce ciszy, spokoju, pełnego wytonowania. I to jest najpiękniejsza rzecz.
Anioły są takie ciche, zwłaszcza te w Bieszczadach, gdy spotkasz takiego w górach. Wiele z nim nie pogadasz, najwyżej na ucho ci powie, gdy będzie w dobrym humorze, że skrzydła nosi w plecaku, nawet przy dobrej pogodzie.
To nie Tatry, gdzie turyści zajmują każdy metr kwadratowy, ani Alpy z luksusowymi kurortami, tylko i aż Bieszczady, nasza mała mekka artystów, outsiderów i degeneratów ujętych poza nawias społeczeństwa.
Szukałem miejsca ciszy i spokoju. I to znalazłem.
Miejsca takie jak te tworzą góry, ale to tylko tło. Charakter Bieszczad doskonale oddaje knajpa Siekierezada. Drewniane diabły, siekiery, fotografie stałych bywalców tworzą klimat tego miejsca. Autorami tych bieszczadzkich dzieł sztuki są klienci baru, którzy w zamian za dobrą nalewkę oddawali część swojej twórczości.
Docieramy do ludzi przez sztukę, jak widać tutaj na ścianach. Coś tam się pisze, coś tam się śpiewa nawet. Nie ja śpiewam, ja, śpiewają do tekstów moich. I no rzecz jest prosta, prawda? Sztuka jest najpiękniejszą rzeczą, jaka może człowieka spotkać.
Wierni goście patrzą na świat z perspektywy stołu ze skrzyżowanymi siekierami. I tu tworzą swoje wiersze.
Rozszalał się w swej twórczej wizji, bo był jak aktor w telewizji. Więc tworzył wszystko, co popadnie, a robił to naprawdę ładnie.
Trafiają tu też przypadkowi ludzie, którzy czytając o Bieszczadach dowiedzieli się o knajpie.
Przeczytaliśmy, spodobało nam się i się okazało, że Siekierezada to też jest tutaj e, knajpa, tak, czy bar. Stwierdziliśmy, że jest na tyle klimatyczne i tak jest fajnie opisywane, że przyjdziemy.
Staramy się być sobą i reklamować własne życie po prostu i ludzie przychodzą, bo może się dobrze czują w atmosferze naszej szczerości.
Galerie tutejszych artystów pełne są rzeźb fantastycznych postaci. Utrwalone w drewnie bieszczadzkie piękno przyciąga coraz więcej turystów. Tak jak kiedyś Warszawka tłumnie ściągała w Tatry, tak dziś to Bieszczady są na topie, a Zakopane staje się passé. W Bieszczadach indywidualiści odnajdują ukojenie i inspirację. Szukając samego siebie, warto wybrać się właśnie tutaj. Kornelia Kosior, Pierwsze Liceum Ogólnokształcące imienia Mikołaja Kopernika w Jarosławiu.